Okej, już jestem. Jesteśmy, słuchajcie, w sali naszej konferencyjnej. Zaraz przyjdą też moje dziewczyny. I Hania, słuchajcie, przygotowała tutaj browbar przenośny. Także jestem w szoku, zaraz wam pokażę. Także zobaczcie jeszcze raz. Bez brwi po prostu mówię właśnie, że bez brwi to ja się dzisiaj czuję.
O, ci, ale ci mega zaśniało od słońca pewnie.
Bardzo mi zjaśniały i no, wyglądają, jakbym, wiesz, nie miała brwi.
Ja też takie mam, e, jasne, chociaż dzisiaj sobie wystylizowałam tym nowym produktem, wiesz, bo testuję. Więc jest już trochę lepiej. Słuchajcie, ja teraz rzadko robię brwi, bo jest taka sytuacja, że po browbarach raczej nie jeżdżę, ale tu możemy się spotkać, zachowując wszelkie standardy higieny, także rękawiczki, wszystko dezynfekujemy, wszystko jest używane w najwyższym standardzie, tak jak w browbarach, więc...
No właśnie, jak to w browbarach wygląda? Wszyscy, wszystkie usługi już wróciły, prawda?
Usługi wróciły, słuchajcie, tak, więc śmiało możecie wpadać, natomiast trzeba się umówić, zachowujemy odstępy, pracownice noszą maseczki cały czas, wszystko zdezynfekowane, wszystko jest z takim najwyższym standardem.
Mhm.
Gdybyście mieli jakieś pytania, to najlepiej po prostu zwrócić się do zespołu, no i na pewno wypełnić też ankietę właśnie, taką jak wszędzie dzisiaj w salonach kosmetycznych, więc to tak wygląda, także Karolina, mój zestaw gotowy, no ale słuchajcie, jak najbardziej dobrze to wygląda, do maseczki tym bardziej ważne są brwi, więc robimy.
Oczywiście. <laughs> Oczywiście. Ust i tak nie widać, więc róbmy te brwi.
<laughs> Nie widać.
Zobaczcie, tylko wam pokażę, jak Hania sobie przygotowała dzisiaj takie...
Tak, słuchajcie, takie potrzeby biurowe, zaraz wszystko rozkładamy.
No to wracam do was zaraz z brwiami. No i mówiłam, brwi to życie, słuchajcie, twarz jest od razu inna. Dziękuję ci, Haniu.
Bardzo proszę.
Dziękuję ci, po prostu czuję się od razu pewniej, lepiej. Uciekam teraz do laryngologa zobaczyć, co z tym moim uchem i widzimy się później. Słuchajcie, wracam od laryngologa i okazało się, że mam zapalenie ucha środkowego, a w zasadzie, że zabrał mi się płyn właśnie po basenie. Wiecie, jak to jest na basenie, po prostu woda mi się tam dostała, więc po prostu pech, pech, pech. Dodatkowo mam jeszcze infekcję nosa z tej strony, więc to jest wszystko tutaj połączone. Dostałam steryd, psikacz, tabletki na opłuczenie tego. Do dziesięciu dni ma minąć, słuchajcie, chociaż powiem wam, że to uczucie zatkanego ucha jest niesamowicie wkurzające, jak ktoś miał, to wie. Muszę pobrać to do dziesięciu dni. Jak mi się do dziesięciu dni nie odetka, co znowu już dziesięć dni mam zatkane ucho. Powiem wam, że straszny pech. Mam nadzieję, że się już odetka, bo to jest bardzo wkurzające, szczególnie w pracy. Nie mogę sobie... O, dziewczyny jeszcze siedzą, idę do nich. Nie mogę sobie, słuchajcie, poradzić. Ja już jestem w Make a Wish i będziemy robić paznokcie jednocześnie dłonie i stopy. Będę też miała zdobienie, słuchajcie, z Mini i z Miki na urodziny córy. Ale ważna informacja jest taka, że po pierwsze w Make a Wish na hasło stylizację macie nadal dwadzieścia procent zniżki na pierwszą wizytę. Wiem, że bardzo dużo osób skorzystało, więc e, możecie przychodzić. Po drugie jest taka informacja <laughs> ważna, że możecie jednocześnie właśnie wykonać stopy i, i manikir e, lub e, podczas pedikiuru, pedikiru e, zrobić sobie też jednocześnie brwi. To też jest fajna usługa, która jest nowa tutaj w salonie. Salon jest przy Nowowiejskiej, e, przy samym placu Politechniki. Bardzo dogodne miejsce. Wiele moich widzek przyszło, odwiedziło dziewczyny, także pozdrawiam. Mam nadzieję, że jesteście zadowolone, a na pewno jesteście. My właśnie już po ściąganiu.
E, moich długaśnych. Skróciłyśmy wszystko moje, słuchajcie, wszystko moje tak rosną jak szalone. E, I będziemy robić mleczne paznokcie właśnie ze zdobieniem. A teraz wskakuję na pedicure. Jestem w aucie, słuchajcie, trzy godziny byłam na paznokciach, ale uwaga, patrzcie co mam. Patrzcie co mam na urodziny córki. Miki i Mini po prostu. <laughs> Cudownie. Ola z Make a Wish naprawdę popłynęła, przepięknie mi zrobiła te paznokcie. Mam ochotę na takie przepyszne lody. Jadę do Blue City, dokupić jeszcze jakieś rzeczy na urodziny dla małej. Robimy urodziny, ale tak bardziej rodzinnie, znajomych będzie niewiele. Zresztą wiele osób teraz wyjeżdża na weekend ten właśnie długi, jak co roku. Także raczej te osoby, które są po prostu z Warszawy, goście specjalni też będą. Nowe kolczyki się tak prezentują. Dzisiaj dodaliśmy na stronie. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Są bardzo lekkie, a wyglądają na ciężkie, bo są puste w środku. Także tak, paznokcie gotowe na urodziny. Jadę jeszcze zobaczyć Blue City. E, muszę kupić jej sandałki. Sukieneczkę już mamy w ogóle cały tutaj, słuchajcie, z tyłu. Tutaj mamy butlę z helem. Całe, e, całe zamówienie robiłam na Allegro. Balony, em, konfetti, e, mnóstwo, mnóstwo czapeczki Miki, opaski Miki. Na całość wydałam kilkaset złotych, ale myślę, że to jest i tak mniej niż gdybyśmy robili to przez firmę. Także w tym roku wszystko robimy sami, robimy w restauracji jak co roku, bo trochę tej rodziny jest, ale dekoracje będziemy robić sami, więc wam to ponagrywamy, bo myślę, że to może kogoś zainspirować. W tym roku będzie motyw przewodni myszka Mini, myszka Miki. Nie każdy lubi, wiem, że taki dosyć oklepany motyw, no ale młoda najbardziej to lubi, to jest teraz, to są jej bohaterowie ulubieni, więc wiecie jak to jest. Tak sobie zażyczyła. Tort będzie, słuchajcie, tort będzie kosmiczny, ale to wszystko zobaczycie, będziemy w sobotę nagrywać. Dobra, ruszam do Blue City. Strasznie chce mi się pić, strasznie chce mi się zjeść zimnych lodów, ale jeszcze chwilka, muszę dojechać. Jestem w domu, obiecałam wam haul. Po pierwsze kupiłam młodej tą samą sukienkę, którą ma Matylda. Ona kosztuje osiemdziesiąt złotych i jest w H M. Ja nie wiem, czy online ona nie jest trochę tańsza, ale już wiecie, jak tam byłam, no to już, już kupiłam. Tym bardziej dobrałam, wiecie, rozmiar odpowiedni, także ona jest. Jest jeszcze taka fajna ombre koralowa. Ja to wam postaram się podlinkować. Bardzo, bardzo fajna sukieneczka. Ale co najważniejsze, to są rzeczy na urodziny, które chcę wam pokazać. Zamówiłam na Allegro takie zestawy. One były bardzo tanie, naprawdę bardzo tanie. Tu będę musiała tą spódniczkę niestety zmniejszyć, bo w pasie będzie na młodą za duża. Bo to jest taki, wiecie, rozmiar uniwersalny. Tak. I bluzeczkę kupiłam w H M-ie do tego. Nie wiem, który kolor wybierze, bo nie mogła się zdecydować, czy chce różowy, czy, czy czerwony. Ona jest teraz myszką mini, więc wybierze sobie w dniu urodzin. I słuchajcie, bluzeczkę, którą kupiłam do tego, bluzeczka jest z H M u, to jest taka podobna do tej, co mam, tylko, bo też ma bufki, co widzieliście w holu. Ta kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych, tyle co kurczę dla dorosłego. Także taki zestaw, proszę, taka mini jest, pełna, pełna stylizacja urodzinowa. Lub wiecie, lub będzie po prostu z różowym. To jeszcze zobaczymy, jaki będzie rano humor. Kupiłam też kroksy, słuchajcie, nasza córa nie wychodzi z tych butów.
Ja mówiłam kiedyś, moje dziecko nie będzie chodziło w kroksach, ja nigdy nie będę chodziła w kroksach, one są tak wygodne, ona w nich chodzi całe lato, tylko ma zielone. No i teraz e, na urodziny poszłam, nie, bo niestety nie było czarnych, bo chciałam czarne, wiecie, i dodać do tego te, e, te przypinki, ale niestety nie było, więc wzięłam jej różowe z fioletowym i do tego wybrałam takie przypinki. Za te przypinki się płaci mniej więcej trzydzieści złotych za jedną, chyba te, te mniejsze są chyba tańsze. E, także no nie jest to tania zabawa, ale plus jest taki, że jak e, dziecko urośnie i wiecie, zmienicie buty, to można te prze-, przypinki przepinać do innych butów. Także myślę, że piękny zestaw e, będzie, już jej pokazywałam, bo gadałyśmy na FaceTime'ie. Jest u babci, gad-, pokazywałam buty, bardzo się podobały, pokazywałam jej moje paznokcie, bardzo się podobały, mi też się bardzo podobają Make a Wish. Naprawdę dziewczyny. Teraz możecie tam chodzić też na zdobienia, bo Ola wykonuje zdobienia.
To jest ta paka na imprezy?
Tak, o, Darek mi przyniósł coś zimnego, dziękuję.
Z passion fruit. Fruit.
Mm. Dzięki, dobra, to jest strój, więc będzie albo różowa mini, albo czerwona.
Ja, a chciałaś kupić inne?
Wiesz co, nie było czarne, chciałam czarne i te przypinki, no ale y, kupiłam jej te, w których ona chodzi.
A to są specjalnie dziurki i przypinki.
Są dokładnie te same, w których ona chodzi, tylko ona ma zielone.
Kurczę.
I zobacz.
Najwyżej się przepnie, jak nie będzie chciała tych, bo zaraz powie, że chce zielone.
Wiesz, o co chodzi, na urodziny sobie założysz tam.
Strój. A tą bluzkę gdzie to znalazłaś?
Strój. W H M-ie widzieliśmy ją ostatnio.
Aha, czyli jednak ją wzięłaś.
Tak, wzięłam ją jednak, bo będzie tyłeczek super, będzie pasowała do spódniczki i do opaski i do tego te buty.
I żeby nie było to, że to jest nasz wybryk, to jest wybryk naszego dziecka, nie nasz.
Tak, nasze dziecko już wybiera, <laughs> więc kocha mini, więc będzie miała mini na, na trzeciej urodziny.
Jezu, jakie fajne.
Pokaż, co mamy z balony pastelowe, zamówiłam.
Balony. Ja też zamówiłem rzeczy różne.
Dla dziewczyn na urodziny, wiecie, dziewczyny z rodziny będą, będą opaski. Dla chłopców będą e, takie oto Miki, klub mi, myszki Miki, czapeczki.
Czapeczki. Jeszcze opasek więcej.
Wszystko jest z Allegro, więc e, możecie szukać.
O Jezu, ile tych opasek.
No, opasek jest dużo, nawet będzie na później na zabawę.
Dużo dziewczyn.
Za dużo wzięłam. Ja myślałam że w ogóle, że to są Miki, a to są wszystko mini.
Wow, za dużo. Można wypróć tą, wiesz?
Myślisz?
Tak, można ściągnąć tą tą.
Tak myślisz? Dobra, zobaczymy.
To jest chyba na rzep. No zobaczymy.
Zobaczymy. Spróbuj wypróć, zobaczymy, czy ci się uda.
Zobaczymy. Tak, można.
Tak?
Tak, tak, no.
I będzie Miki?
Jest Miki.
O, i chłopaki mogą być Miki. Zobacz jaka.
Ale koszula jest zarąbista.
Jest H M-u. Bałam się, że jej nie założysz.
W moim stylu. A gdzie ty ją znalazłaś? To ostatnio szukałem i nie było.
W H M-ie! W H M-ie jest, tylko na Divided, nie na, a nie na tym, na Divided, na młodzieżówce.
Niemożliwe.
No a gdzie na H M-ie ją kupiłam?
Ja łaziłem i szukałem.
Zobacz sobie metkę.
Może w tamtym.
Bawełniana.
Ale jaki ten, mięciutkie. Co mówiłaś, że mi się nie podoba?
No, był też t-shirt, ale wiesz co?
<laughs> Fajne, to jest śmieszne.
T-shirt był, widzisz Divided?
L wziąłeś, dobrze, że L, bo ostatnio...
T-shirt był strasznie mały, więc wzięłam ci koszulę.
Ostatnio przykoksiłem w barach.
No, proszę, będziesz miał tata.
Super, będę miał stylówę.
Dobra, to to ci kupiłam, to sobie to weź tam przeprasuj, a pokażemy wam co jeszcze e, na stół, co będzie na stole. To też właśnie na Allegro zamówiłam chusteczki takie i takie, a to jest girlanda.
A co to fajnego? To jest girlanda.
Jeśli takie chusteczki będą.
Ale sztos.
Taka girlanda, ona wygląda o tak dokładnie.
Nie gadaj, ja te same słomki kupiłem.
No po co kupowałeś, jak ja zamówiłam?
O ja.
Słomki.
Piękne. Trochę dużo tego plastiku wiemy, ale...
No dużo. Na szczęście, wiesz co, dużo rzeczy możemy odzyskać i zostawić na później, nie?
A co... <coughs> To się wbija, czy tutaj...
E, to są takie do fotobudki. To się po prostu przykleja.
Tu też tak wygląda.
To też girlanda.
Wielkie balony.
Tak, wzięłam ten i zamówiliśmy też butlę z helem. Takie mini balony.
Jest, przyszła ta butla.
O, i takie jeszcze właśnie super wyglądają.
I oczywiście trójeczka.
Musi być trójeczka.
Musi być. I to co są?
Nie wiem, pokaż. To są te duże.
Nie gadaj.
Te, co są w sklepach. Kupiłeś je?
No, tylko że zamówiłem takie realistyczne. Ile to ma?
Nie wiem, co zamówiłeś.
Nie, osiemdziesiąt centymetrów. Ja zamówiłem sto dwadzieścia ma.
O wow. Ciekawe, czy...
Jest trochę dużo kasy wydaliśmy na tę imprezę, ale urodziny są raz w roku.
Ale wiesz co? Tak. Będzie pamiętała.
Świeczuszki, jakie przepiękne!
Świeczki, ale nie, wy... nie wyciągaj.
I teraz się popsuje, nie?
No. Tort będzie z Mikim też, będzie przepiękny.
A to jest na stół konfetti.
A to jest konfetti na stół, wysypiemy sobie.
Kurczę, to my musimy godzinę wcześniej przyjechać.
No słuchajcie, dwie nowości, <laughs> dwie paletki influencerek. Tutaj mamy Andzię, która z marką Mexmo, marki wcześniej nie znałam, wypuściła wegańską paletę, która jest w takim duchu ekologicznym zrobiona, bo nawet nie było tutaj, słuchajcie, tej plastikowej wkładki. Mamy tutaj lusterko i paleta jest bardzo kolorowa. Jak moja mama zobaczyła tą paletę, to mówi, kurczę, to jest paleta dla jakiegoś <laughs> malarza, artysty. Dużo matów, takich konkretów. Zobaczcie, jakie to są kolory. I dużo błysku. Ten błysk jest naprawdę nieziemski. Paleta składa się z dwóch toperów, pięciu pięknie mieniących się perłowych cieni i jedenastu mocno napigmentowanych matów. Topery aplikuj na klej od brokatu za pomocą zbitego płaskiego pędzla języcz-, języczkowego. Maty mają największą pigmentację, będąc nakładane, będąc nakładane na przypudrowaną bazę lub korektor. Powiem Wam, że ta paleta to wyzwanie, chociaż z drugiej strony znajdziemy tutaj mnóstwo takich dzienniaków. Wiecie, tutaj na przykład te odcienie to są dla mnie takie, które bym użyła w makijażu dziennym. No i oczywiście jakiś błysk na środek powieki. No ale będę musiała wykombinować jakiś fajny makijaż e, tą paletą. I powiem Wam, że jest to typowa paleta pod rudzielców. Tak jak Andzia jest rudzielcem, to tak właśnie to zdjęcie jest w ogóle piękne. To ta paleta jest moim zdaniem zrobiona pod rudzielców. A druga przesyłka P R-owa jest z marki, którą dobrze znam. To jest marka Wibo. I to jest paleta Fill My Mind z Malo i Wibo. Zobaczcie, to jest po prostu... Ja się tak zachwycam tym opakowaniem. Oczywiście opakowanie jest typowe dla Wibo, jest to kartonik po prostu. Tutaj nie ma lusterka, ale fajnie, że wsadzili zdjęcie. Podejrzewam, że te zdjęcia pewnie Marta robiła sama, jestem przekonana o tym. <laughs> I makijaż oczywiście też. No i paleta, mamy tutaj zupełnie inną bajkę, bo tutaj są totalne dzienniaki, gdzie możecie stworzyć taki makijaż i kilka neonów i jeden bardzo błyszczący kolor, także dużo się tu dzieje. Podoba mi się, że to są te takie kolory bazowe, to takie w tło, gdzie naprawdę można sobie zrobić, wiecie, taki makijaż podstawowy. Dodamy jakiś tam troszeczkę koloru lub tego błysku i będzie fajnie. Także sobie na pewno to wytestuję. Ucieszyłam się oczywiście z, z tego wiatraka. Super. No i słuchajcie, tutaj są E, takie e, płynne cienie. Jak wiecie, ja kocham, kocham płynne cienie na lato. One się trzymają cały dzień. Ostatnio miałam taki cień z Hudy i Bugi. Mówi, co ty masz pięknego? Ja mówię, że to jest Huda. E, I co mi się tu spodobało, to te kremowe takie cienie bazy. Jest biała i jest taka ceglasta. To jest super. I taki jeszcze jest kolor. Widzicie, taki totalny podstawa. A tutaj są błyski, także podoba mi się, że ta kolekcja jest taka matowo błyszcząca i coś innego. Także też muszę nagrać jakiś teścik. Nagramy sobie może ze dwa makijaże w jednym filmie. Dajcie mi znać, czy to jest dobry pomysł, żeby na przykład zrobić dzienniak, zobaczcie, jak sobie poradzę z samymi tymi matami, a w drugim filmie zrobić coś bardziej kolorowego. No, neonki na białej bazie, to będzie fajne. Także dzięki za te przesyłki, nie mogę się po prostu doczekać testowania obu paletek.
Słyszycie to? Czy nie słyszycie tego stukania? A to mój sąsiad oczywiście robi, e, wiesza nowe oświetlenie sobie w piwnicy. <laughs> Wiem, bo mam piwnicę obok niego. Słuchajcie, skoro Karolina pokazuje jakieś nowości dla dziewczyn, to może ja pokażę jakieś nowości dla facetów. Karolina tam w tle nagrywa, więc może być ją troszkę słychać. Byłem u Barbara w poniedziałek, już minęło kilka dni, ale zarościk tutaj zapuszczony jest. A ja już wam pokazuję swoją nowość. Haha, tutaj kamerę, bo Karolina nagrywała jakiś program. I jest to nowa maszynka Braun serii siedem. Jest naprawdę sztos. Zobaczcie, jaki ma fajny design. Mi się podoba to, jak wygląda naprawdę. I oczywiście czarny mat. Chyba coś w trakcie produkcji pomyślał o mnie. Naprawdę. Dziękuję. Dziękuję, doceniam to. Taki zestaw wchodzi oczywiście Smart Care Center cztery w jednym i końcówka ta tutaj, która goli na zero. I mamy jeszcze jedno, oczywiście opakowanie. Nasadkę precyzyjnego trimmera i tutaj to wchodzi wszystko w zestaw. Ta bateryjka zapewnia nawet do trzech tygodni golenia, tak mniej więcej pięćdziesiąt minut. Takie jedno ładowanie pięciominutowe starcza na całe nasze golenie. Możecie oczywiście golić się na sucho, tak jak ja lubię najbardziej, z pianką. Również pod prysznicem, bo maszynka jest w stu procentach wodoodporna. Fajne jest to, że golarka zapewnia gładkie golenie nawet w takich trudno dostępnych miejscach. Ma tą taką głowicę trzysta sześćdziesiąt i ona się rusza w każdą stronę. A zmiana tej nakładki jest bardzo prosta. Trzeba sobie kliknąć, cyk. Wciskamy kolejną. No cześć mamo, ja teraz vloga nagrywam. Halo? Halo, mamo!
Się wyłączyłeś, co?
Mówię, że vloga nagrywam. Wszędzie mi tu dzwoni. Na czym skończyłem? Na tych fajnych końcówkach, które możecie y, wymienić. Muszę sobie zakupić jeszcze taką jedną do taki trimmer do ciała, bo nie mam. Ale będę gładki.
Z zamkniętymi oczami powinno robić. A, czego jeszcze nie dodałem, to golarka ma taką technologię, która dostosowuje moc do każdej gęstości włosa. Nawet takiego bardzo, bardzo gęstego. I wtedy daje mu powera, daje sygnał, nie wiem jak to działa, daje mu powera yy, i wtedy <laughs> bardziej goli. Naprawdę gładziutki będę, jak dzieciak. Od razu dziesięć lat młodszy. Pół twarzy z zarostem, pół twarzy gładką. Zobaczycie, jaka będzie różnica. Szybko leci. Nie żyletką. Jakbym się tu ogolił na zero, a zostawił wąs. Hmm? Fajnie by to wyglądało, myślę. A co wy myślicie? Lepiej bez zarostu, czy z zarostem? Zarostem, czy bez? No i jestem młody Bóg. Teraz wciskamy maszynkę do czyszczenia. Tutaj do środka. Wciskamy od góry. I ona teraz nam się tutaj płucze. Jest pojemnik w środku. Tutaj na dole macie oczywiście ten płyn.
Słuchajcie, ja tu sobie elegancko robię kanapkę z wegańskim pasztetem. A mój mąż się ogolił. Ma normalny pasztet. Co to się stało? Odmłodniałeś o pięć lat znowu.
dziesięć. Nie mam trzydzieści, już tylko dwadzieścia.
dziesięć lat. Hmm. No, fajnie wyglądasz w takich.
Podoba się?
Podoba mi się, no. Inaczej, tak jak się poznaliśmy, byłeś taki gładziutki. <laughs> Później zarosłeś. Smacznego.
Dzięki.
Napiszcie, czy wybieracie wegański pasztet, czy normalny pasztet.
Normalnie, wiadomo.
Wegański, wiadomo.